Witajcie serdecznie na kolejnych wspaniałościach z nieba. Niech dobry Bóg błogosławi każdemu obficie, aby każdy był błogosławieństwem dla drugiego człowieka. Dzisiaj sięgniemy do Ewangelii Mateusza, do czternastego rozdziału. Czytam od dwudziestego drugiego wersetu. Zaraz potem wymógł na swoich uczniach, aby wsiedli do łodzi i popłynęli przed nim na drugą stronę jeziora. On miał zostać i rozpuścić tłumy. Gdy to uczynił, wszedł samotnie na górę, aby się pomodlić. Nastał wieczór, był sam. Uczniowie zaś w łodzi, daleko od brzegu, walczyli z falami, ponieważ wiatr był przeciwny. Około czwartej nad ranem Jezus przyszedł do nich. Szedł po falach. Gdy uczniowie zobaczyli go idącego po wodzie, przestraszyli się. Myśleli, że to zjawa. Ze strachu nawet krzyknęli. Lecz Jezus zaraz ich uspokoił. Odwagi, przemówił. To ja jestem. Nie bójcie się. Wtedy odezwał się Piotr. Panie, jeśli to Ty jesteś, każ mi przyjść do siebie po wodzie. Przyjdź, polecił. I Piotr wyszedł z łodzi, szedł po wodzie i zbliżył się do Jezusa. Jednak potężny wiatr przestraszył go i gdy zaczął tonąć, zawołał: Panie, ratuj mnie. Jezus natychmiast wyciągnął rękę, uchwycił go i powiedział: O małowierny, dlaczego zwątpiłeś? A kiedy weszli do łodzi, wiatr ustał. Ci zaś, którzy byli w łodzi, pokłonili mu się, naprawdę wyznali: jesteś synem Boga. Piękny fragment Bożego Słowa, równie piękny jak każdy inny fragment Bożego Słowa. Ale czy my rozumiemy, że ten fragment to nie jest żadna metafora, to nie jest żadna legenda, to nie jest żaden mit, to nie jest żadna przypowieść, tylko to jest autentyczna historia. Czy my rozumiemy, że to naprawdę się wydarzyło? Że naprawdę Pan Jezus szedł po wodzie i mało tego, że Pan Jezus szedł po wodzie w stronę swoich uczniów, to Piotr na polecenie Boga zaczął chodzić po wodzie. Wyszedł z łodzi i chodził po wodzie. Ja wiem, że bardzo wielu kaznodziejów skupia się na momencie tonięcia, na momencie ratunku, ale ja bym dzisiaj chciał się skupić na tym, że to jest prawda, że Piotr na polecenie Boga chodził po wodzie. Żebyśmy sobie to dobrze wyobrazili, to opowiem pewną historię, która wydarzyła się w moim życiu. Otóż kiedyś na wakacjach, gdy byliśmy nad morzem, w, naszym ukocha- w naszych ukochanych Sianożętach, wybraliśmy się na wycieczkę do Kołobrzegu i w tym Kołobrzegu wybraliśmy się na wycieczkę statkiem. W ten dzień, w ten konkretny dzień, w którym wypłynęliśmy statkiem, akurat zerwały się, zerwała się bardzo duża wichura i zrobiły się bardzo duże fale. Statek był już na pełnym morzu.
No i dosyć tak żywiołowo podskakiwał na tych falach. I mogłem zobaczyć w praktyce, co to znaczy fala na morzu, co to znaczy wzburzone morze. I dokładnie na takim morzu Jezus szedł w stronę swoich uczniów. To musiały być na tyle duże fale, że oni byli wystraszeni tą sytuacją. Wiatr był przeciwny, jak tutaj czytamy. I dokładnie po tych falach zaczął chodzić Piotr, kiedy Pan Jezus nakazał mu, czy polecił mu chodzić po wodzie na jego prośbę. Piotr naprawdę chodził po wodzie, chociaż bardzo ciężko jest sobie to wyobrazić. I co ciekawe, dopóki Piotr był skoncentrowany na Jezusie, dopóki Piotr był skoncentrowany na Jego osobie i na Jego głosie, on po prostu robił to, co niemożliwe. Chodził po wodzie. On po prostu na polecenie Jezusa, kiedy był na nim skoncentrowany i wypełniał Jego polecenie, chodził po wodzie. Natomiast natychmiast, kiedy skoncentrował się na niemożliwym, zamiast na Chrystusie, zaczął tonąć. Wszystko mogę w Chrystusie. Wszystko mogę w Jezusie Chrystusie. Wiesz, ja wierzę, że gdy Jezus każe, gdy Jezus powie i gdy jesteśmy na Nim skoncentrowani i na Jego głosie, możemy nawet chodzić po wodzie. Nawet możemy robić niemożliwe, bo wszystko mogę w Chrystusie. Chcę to podkreślić jeszcze raz. Jeśli Chrystus ci nakazał coś zrobić, jeśli patrzysz na Niego, jeśli jesteś na Nim skoncentrowany i na Jego głosie w swoim życiu, to wtedy i tylko wtedy możesz nawet chodzić po wodzie. Ale dobrze będzie, jeśli zaczniemy patrzeć na Jezusa i zaczniemy słuchać Jego głosu w sprawach o wiele łatwiejszych dla naszego zrozumienia. Ja rozumiem, że w tej chwili i mam nadzieję, że w tej chwili nikt nie wyjedzie nad morze i nie zacznie chodzić po wodzie, chyba że Jezus nakaże to komuś zrobić. Ale chodzi mi o to, żebyśmy patrzyli na Jezusa i słuchali Jego głosu w sprawach o wiele łatwiejszych, chociaż czasem wydają nam się być te sprawy niemożliwe i nie do rozwiązania i czujemy się jak ten Piotr chodzący po wodzie i gdy patrzymy zamiast na Chrystusa, na Jego głos, na Jego polecenie, na Jego słowo i gdy patrzymy na wszystkie okoliczności zamiast na Niego, gdy skoncentrujemy się na tym, co niemożliwe, zamiast na Jezusie Chrystusie, no to zaczynamy tonąć.
Ale kiedy patrzymy na Chrystusa i słuch- wsłuchujemy się w Jego głos, wtedy sprawy nie powodują, że w nich toniemy. I posłuchaj, nie patrz na problemy w pracy, jakiekolwiek one są. Patrz na Jezusa i mów to, co robi, to, co, rób to, co mówi Jezus, byś robił w tej pracy. Nie patrz na problemy w pracy, patrz na Jezusa. Masz jakieś problemy w małżeństwie? Przestań patrzeć na problemy w małżeństwie. Przestań myśleć o swoim małżeństwie jak o czymś niemożliwym do naprawienia. Popatrz na Jezusa i zrób wszystko, co ci powie. Nie patrz na problemy ze zdrowiem, z jakimikolwiek się borykasz, a wiem, co mówię, bo całkiem niedawno miałem bardzo poważne kłopoty zdrowotne. Patrz na Jezusa, rób to, co On do ciebie mówi, rób wszystko, co On do ciebie powie. Nie skupiaj się na tym, co wydaje ci się być niemożliwe, ale skup się na Jezusie Chrystusie i nie będziesz tonął, ale będziesz chodził po wodzie. Nie patrz na problemy finansowe. Nawet jeśli w tej chwili borykasz się z jakimiś problemami, nie wiesz, jak związać koniec z końcem, patrz na Jezusa Chrystusa i rób wszystko, co On do ciebie mówi w sprawie finansów. A nie utoniesz, nie utoniesz i będziesz chodził po wodzie. I to nie jest metafora, to nie jest przenośna, to nie jest legenda, to nie jest mit. To jest Boże Słowo, które na pewno jest prawdą i na pewno jest rozwiązaniem. Kiedy tak zrobimy, okaże się, że każdy problem da się rozwiązać, każdy jeden problem w końcu się skończy, a głos Jezusa Chrystusa stanie się dla ciebie największą latarnią morską w twoim życiu. I choćby nie wiem, jaki był sztorm, choćby nie wiem, jaka była burza, choćby okoliczności nie wiem, jak cię wystraszyły, choćby cię coś dopadło, nie wiem jak niemożliwego po ludzku do rozwiązania, patrz na Jezusa Chrystusa, podążaj za Jego głosem, chodź po wodzie i przestań tonąć. Tak, to prawda. Gdy toniemy, Bóg przyjdzie i poda nam swoją rękę. Za każdym razem. Za każdym razem, gdy wpadniemy w tarapaty, Bóg przyjdzie i poda nam swoją rękę. Ale w tej całej historii chodzi o coś więcej. Chodzi o to, żebyśmy podąża- podążali za głosem Jezusa Chrystusa i przestanęli tonąć. Żebyśmy w Jego imieniu chodzili po tej wodzie i zaczęli wyciągać innych ludzi tam, gdzie oni potrzebują ratunku. Byśmy Go reprezentowali. Byśmy w tej historii byli jak Chrystus, a nie tylko jak Piotr. Wspaniałości z nieba, wszystkiego dobrego, do usłyszenia jutro i chodźcie po wodzie. Amen.